No więc co teraz? No więc już to wszystko dobrze, Martynka? Martynka, chodź tu. Martynko. Przykro rzeczy się przewracało, musimy ci to oczyścić. Ale... Kupić ten nowy tego komputer. Trzeba ci starego taki śmelc. Martynka chyba jest w ciężkim szoku. Bo jest dziura. To jest problem, bo w suficie chyba jest dziura. Ten czołg tam chyba gdzieś leży pewnie. Hmm. Hmm. Dzień dobry. Hmm. Przepraszam za zniszczenia, ale... Uwaga, uwaga! Nadciąga niedługo fala tsunami. Skieruje się od strony morza. Proszę skryć się w bezpiecznym miejscu. Proszę pana. Czy pan... Nie, możliwe, co nie? Możliwe. Tak. Pan chyba próbował uciec, ale... Wspomniałem mojego przyrodzonego mopsa. Przypadkiem przyczesny pana. O, przepraszam pana. Niech pan się nie martwi. Będzie dobrze. Okej, musimy powiedzieć że wszystkim, że nadchodzi tsunami. Słyszał pan? Nadchodzi tsunami. Mam ważne sprawy. Nieważne, niech pan idzie się schronić. Do nas na tutaj do góry. Martynko, bo nadchodzi tsunami. Musi, musisz ukryć się na górze razem z Krzysiem i Grzesiem. No chodź, Martynko, trzymam cię za głowę, nie. Serio macie nic za głowę? Trzymaj się, ja cię tutaj dam trochę dalej. Tam. Wiadomo, podobno jak wysokie. Bo no, bo nikt tutaj nie instalował ochrony, bo nikt nie spodziewał się, że nad Zatoką Amerykańską, powtarzam, że nie meksykańską, dojdzie do takiego, takiej wody. Grzesiu, pilnuj Martynki i twojego brata. Jesteś tu najbardziej racjonalną osobą, przeżyłeś, przeżyłeś wcześniejsze tsunami, więc wiesz, co robisz. Chodź, Krzysiek. Wiem, że pierwsze tsunami w życiu jest najtrudniejszym tsunami w życiu, więc to może być ostatnim tsunami w życiu, więc chodź. Ty sobie tu, a ja idę jeszcze zapytać się do naszego przyjaznego sklepu, żeby uciekali. Chodzi tsunami. Ratujcie się, nadchodzi tsunami!
Tu, tu, tu. Hmm? Proszę pana, wie pan, że nadchodzi tsunami? Tak, wiemy, właśnie próbujemy się ukryć na górze. Szef tam na górze jest? Tak, ja teraz. O, tu jest mój przyjazny szef, tak? O, cześć. Okej, czekaj, ja cię tutaj tam tutaj. Nic ci nie jest ważne, jeszcze idę po twojego pracownika. Panie pracowniku, niech pan przyjdzie. Czy tam klienta, nie wiem, kim jest. Nie wiem, kim on jest, nieważne. Tutaj byliście bezpiecznie, aby pan na wszelki tak jakby się tsunami zaraz miało rozpocząć. Jeszcze idę jeszcze tamtych ludzi. Okej, proszę uciekać, nadchodzi tsunami. O, czy panią pani pomogę? Szybko trzeba uciec. Może nadejść w każdej chwili. Już pani pomogę. Nic się tego, no, to jest moja znajoma, ale pani pani, ona powinna siedzieć gdzieś w bezpiecznym miejscu. Już chyba przeżyje. O, przeżyje. Okej, okay, proszę pana. Niech pan stąd wychodzi. Nie wie pan, że zaraz będzie tsunami. Niech pan idzie ze mną. Niech pan przyjdzie ze mną, tak. Pan idź ze mną. Zaraz nadejdzie tsunami. I nic z pana nie zostanie, tak. Dla pana bezpieczeństwa robię. I tak wracamy do naszego Grzesia. Grzesia i Martynki. Jeśli tego tsunami nie ma, to trzeba się tam. Tsunami! Proszę pana, niech pan ucieka! Tsunami nadchodzi! O nie! To już koniec! Hej, zanim będzie takie tsunami na początku, przepraszam za lagi. Niestety mój komputer tego nie wytrzymuje w dobrym stanie. A, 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 a. O, o, ty, gdzie ja czemu nie lecę? Ja, ja lecę! Ja lecę! Pomocy! Aaaa! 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 Aaaa!
Co się stało? Ty, była przed chwilą fala. Musimy iść tam aż sprawdzić, jakie się rzeczy przeżyły. Przeżyli. Musimy sprawdzić, że na pewno przeżyli. Krzysiu, Grzesiu, żyjesz? Ty, Krzysiu. Krzysiu, okej? Gdzie Martynka? Z, z, z tobą, Grzesiu, jest dobrze. Chodź, Grzesiu, wyciągnę cię stąd. Brat, nie toń. Bo jak zatoniesz, to ja jeszcze nie ratuję. Nie wiem gdzie. Gdzie jest Martynka? Martynka? Martyna, gdzie jesteś? Martyna. Gdzie ona stała? To gdzieś tam, nie powinna być gdzieś tu? Gdzieś dziura. Chwila, czekajcie. Wiem, że to prawda, że Martyna utonęła. Gdzie jest Martyna? Martyno! O nie, utonęła. Nie, nie żyje, chyba że to jest tamten pan. Jest to Martynka. No to Martynka. Martyna utonęła. Dobrze, to moje życie bez Martyny. No, koleżanki. Ale ważne, że Grzesiu i Grzesiu przeżył. Nieważne, idziemy się sprawdzić, czy ludzie, którzy tutaj ewakuowali, czy tutaj przeżyli. Grzesiu tutaj są. Dobrze, wysoko, oj. Czy mi wyszło? Co chciałem zrobić? A, ale, ale, o, okej, pan przeżył. Myślę, że prawie mnie posłuchał, że razem z nie wysłuchało. Się to źle skończyło. Nie pozwoliliście wciągnąć się przez losowe, losowemu człowiekowi do, do środka losowego budynku. Myślę, że tutaj terroryści to nie wychodzi na cholera przez losowo. Musimy się sprawdzić swojego znajomy sklep.
To chyba pękła ta. Mianowicie pewność, że mieć się tsunami. Mhm. To było uszkodzone, to jest ten nasz. No to jakby to było, to tak nie można już nawet. Chyba będzie wszystko ok. To nie będzie może coś zalane. Po prostu pływają. O nie, gdzie oni są? Szefie, czy pan żyje? Przecież i szef też umarł. Jeszcze ten przyjemny przynajmniej. Co się stało z szefem? Niestety, niestety rzeczy go przygniotły. Nie, przygniotły go rzeczy. Głowę stracił. Już nigdy się do mnie nie odezwie. Straciliśmy go. A tak go próbowałem uratować. Niech pan lepiej stąd nie wychodzi, bo parter jest zalany. Musimy teraz stąd znaleźć stąd jakieś wyjście. Tutaj zostać to chyba zły pomysł. Zły pomysł.